Siemanko, z tej strony Alexinio, to jest kariera P S G. Przed nami mecz z Lens. Lens, które zajmuje czwartą pozycję w lidze francuskiej, także bardzo dobrze sobie radzi ten zespół, który jednak jest gdzieś tam bardziej przeciętnym zespołem niż tym top topów w lidze francuskiej. Chciałbym też na samym starcie Wam podziękować po raz kolejny za subskrypcję, zostawienie łapek w górę i komentarzy pod filmami, bo naprawdę jest to budujące i zachęcam Was do, do, do dalszego robienia tego i tych, którzy tego nie robią, zachęcam, żeby to zaczęli robić. A my przechodzimy do meczu z Lens na wyjeździe, naszym najsilniejszym składem. W Lens gra między innymi Berger, który grał w Sheffield United, jeżeli się nie mylę, Klaus, Wu oraz Ritz z Club Brugge. No i Wesley też z Club Brugge, także tutaj jakiś belgijski zaciąg do Lens był chyba, nie ma Frankowskiego. No i dobrze, wygrywamy dwa do jednego. Brozović, Messi dla Lens Cutrone. Cutrone jeszcze jest tutaj, były zawodnik i wychowanek też A C Milanu. Także na szczęście wygrywamy na wyjeździe dwa do jednego. A przed nami mecz teraz z kim właśnie? Jak to wygląda? Gramy z Metz, jest przerwa na reprezentację. Też pewnie gdzieś za niedługo będzie tutaj Liga Mistrzów. Zobaczymy te z kim gramy po meczu z Metz pewnie. Junior chce odejść, no w porządku. Tutaj niestety w P S G juniorzy nie są zbyt obiecujący. No, ten Ilić, przeniesiemy cię do seniorów. No Ciri chciał odejść. Jeżeli nie nazywa się Ilić, no to słaby z ciebie junior. My gramy z Metz, z Metz, które ma Benami na środku obrony, Kouyaté z Crystal Palace, Moleta z Montpellier w środku pola, Soaresza na ataku. I to tyle, gdzie ja kojarzę tych zawodników bardziej. No my nie zmieniamy składu. Miejmy nadzieję, że to wygramy. Wygrywamy trzy do jednego. Nkunku, Nkunku i Neymar dla Metz. Udol, siedem strzałów, trzy bramki. Dosyć dobra skuteczność. No, prawie pięćdziesiąt procent, także, także nas to cieszy. A my gramy w Lidze Mistrzów z Realem Madryt. Także na pewno bardzo ciężkie zadanie będzie przed nami, no ale miejmy nadzieję, że podołamy temu zadaniu i pokonamy zespół królewskich. No miejmy nadzieję, że uda nam się pokonać zespół królewskich. Pójdziemy na konferencję prasową oczywiście. Wszystko, co tutaj nam pozwoli zdobyć lepszy wynik, musimy to zrobić po prostu. Motywujmy nasz zespół, żeby morale były jeszcze większe. Jest, morale zespołu są bardzo szczęśliwe, także, także to mnie cieszy, że mamy takie wysokie morale. No ale zobaczymy, jakie będą po meczu z Realem, czy po dwumeczu bardziej. Jeden mecz jeszcze niczego nie będzie raczej zamykał, chyba że będzie masakrycznie wysoki wynik. Składu nie zmieniamy. Myślę, że szybka symulacja i drugi mecz sobie oglądniemy. W składzie Realu Courtois, Robertson, Rudiger, Militao, Nacho Fernandez, Casemiro, Kroos, Valverde, Vinicius, Benzema i Rodrigo.
Także mocny zespół, ale zobaczymy, czy na tyle mocny, żeby nas zbić. Nie, wygrywamy trzy do jednego. Brozović, Van de Beek oraz Neymar. Dla Realu Toni Kroos. Dwa strzały tylko Real oddał. My troszkę więcej. To chyba było sześć albo siedem. Zobaczycie, niestety nie zwróciłem na to uwagi. Junior zrywa kontrakt, ok. A przed nami mecz z Lille. Z Lille, które nie jest w top sześć nawet Ligi Francuskiej, ok. Mamy dziewięć punktów przewagi nad Olympique'em Lyon. Także myślę, że możemy sobie pozwolić na małą rotację, żeby chłopacy odpoczęli przed rewanżem z Realem Madryt. Wijnaldum, Draxler, Paredes do składu, Ocampos, Sarabia, na środku obrony Lenormand z Keirerem, Estupinian na bok i do bramki wskakuje Keylor Navas. Także gdzieś tutaj rezerwowi dostaną szansę, zagra tylko Kylian Hakimi. Remisujemy jeden do jednego. Ocampos dla nas strzela bramkę dla Lille Gomez. W Lille kto tam gra? Leo Jardim, Frimpong, Kempf, Horta, Aguilar, Andre, Correa, Danilo, Gomez, Lucas Nmecha i Cristante. Ciekawy zespół. Ciekawy zespół. No ale przed nami mecz kluczowy dla naszego losu, no bo ćwierćfinał Ligi Mistrzów. No wiemy, z czym to się je, już praktycznie jesteśmy, jeżeli przejdziemy oczywiście Real, no to już jesteśmy bardzo, bardzo blisko finału, tak. Jeszcze konferencja prasowa przed nami, oczywiście na nią się udamy. Jak najbardziej te konferencje, no gdzieś tu chyba nam rzeczywiście pomagają. Real Madryt zasługuje na szacunek, oczywiście. Jesteśmy na tym samym poziomie na papierze. No nie można lekceważyć Realu, szczególnie, że teraz gramy na Santiago Bernabeu. No a w Hiszpanii P S G miał różne przygody, jeżeli wygrywał u siebie gdzieś na Parc des Princes, no to te remontady. No wiemy, jak to się kończyło. Przechodzimy do meczu z Realem bez zmian w składzie. Ten mecz sobie oczywiście oglądniemy, tak jak mówiłem, na symulacji. Miejmy nadzieję, że chłopacy dadzą popis. I już po pierwszej połowie będziemy mogli to sobie skipnąć na spokojnie, także wierzmy w nich. W składzie Realu Courtois, Nacho, Eder Militao, Rudiger, Robertson, Casemiro, Valverde, Kroos, Benzema, Neves, czyli to pewnie będzie Rodrigo i Vinicius Junior. Real oczywiście na biało, my na granatowo. Jesteśmy już w polu karnym Realu i prawie strzeliliśmy pierwszą bramkę. Niestety broni znowu Thibaut Courtois. Strzał Kyliana Mbappé. Courtois klasa światowa, nie ma co tu ukrywać. Ale na pewno wpuści bramkę i teraz wpuszcza Achraf Hakimi, wbija tak naprawdę do pustej bramki pięknej klepce naszego zespołu.
I prowadzimy na Santiago Bernabeu jeden do zera, ale już jest dwa do zera. Kylian Mbappé. No i już w dwumeczu jest pięć do jednego. Real potrzebuje pięciu bramek, żeby wyjść. Po prostu, żeby wyjść. Nie do żadnej dogrywki, do dogrywki potrzebuje czterech. No bo oczywiście nie ma bramek na wyjeździe już. No te bramki na wyjeździe miały swoją zaletę, miały swoje minusy. No ale zaletą jest to, że już jest trzy do zera. Kylian Mbappé, dziewiętnasta minuta, no królewscy na łopatkach. Dosyć szybko im wybiliśmy z głowy to, że mogą gdzieś tam dalej awansować. No naprawdę, jestem pod wrażeniem mojego zespołu. Podoba mi się tylko to, że gdzieś nam ta gra wychodzi, te nasze założenia, szybki doskok, szybkie konstruowanie akcji. No naprawdę, to mnie cieszy. Bo to pokazuje, że mamy bardzo fajnych piłkarzy i że, że gdzieś tam też fajnie dobraliśmy tych piłkarzy, których gdzieś tam kupiliśmy zimą, jak Van de Beek, Cucurella czy Ginter. Też nikogo innego nie kupiliśmy, ale, ale pokazuje, że ci piłkarze gdzieś też pasują do naszego zespołu. A teraz Real Madryt w naszym polu karnym. Jest jeden do trzech. Valverde, niestety mały ping-pong w polu karnym. Piłka odbiła się gdzieś tam od Hakimiego wprost pod nogi Fede. Ale my mogliśmy teraz szybko odpowiedzieć. Niestety broni Courtois po raz kolejny. W statystykach mamy dwa do siedmiu w strzałach, na naszą korzyść oczywiście. Już osiem do dwóch. siedem okazji mieliśmy, Real miał jedną i perfekcyjnie ją wykorzystał. Tego nieszczęsnego ping-ponga. czterdziesta trzecia minuta już na tablicy, już na czterdziesta czwarta. My cały czas przy piłce, cały czas konstruujemy akcję. Niestety było blisko, żeby było cztery do jednego, ale niestety Kylian przestrzelił. No i do przerwy trzy do jednego dla nas, także myślę, że możemy sobie spokojnie przejść. Do końcowego wyniku wygrywamy cztery do jednego. Po raz kolejny tu się coś wylało, że w czterdziestej piątej minucie pierwszej połowy strzeliliśmy bramkę, strzelił Kylian Mbappé. No dobrze. Wywiad pomeczowy, jak najbardziej. Jak najbardziej. Jesteśmy w półfinale Ligi Mistrzów. W półfinale Ligi Mistrzów jest też A C Milan, Manchester City i Tottenham. Także ciekawe zespoły. No jeżeli byśmy trafili na A C Milan, no to <laughs> byłby ciekawy dwumecz. Ciekawy półfinał. Kylian osiąga hat-tricka, no jest to olśniewający występ, naprawdę. Gratulacje za zwycięstwo. Nie ma czasu na gdybanie. Musimy cały czas pracować, żebyśmy osiągali dobre wyniki. No od Courtois możemy się na pewno dużo, dużo uczyć. No bo Thibaut jest naprawdę perfekcyjnym bramkarzem, tak?
Na pewno tutaj w FIFA, w rzeczywistości też, no wiadomo, miał swoje zloty czy upadki, ale tak naprawdę patrząc na całą jego karierę, to Thibaut jest bardzo, ale to bardzo solidnym bramkarzem. A przed nami mecz ze Stade Brest. W Brest, czy ktoś gra znany? Uronen, ja tu kojarzę Fina z Genku, Wagnomana z Hamburga. I to by było na tyle. No u nas bez zmian, takim składem jakim graliśmy z Realem, czyli naszym pierwszym garniturem gramy i wygrywamy jeden do zera Nkunku. Ważna jest wygrana. Gdzieś tutaj te zespoły też na pewno autobus tam stawiają. Także tutaj też gdzieś się ciężej gra. A my już mamy dziesięć punktów przewagi nad Olympikiem Lyon. Także gdzieś, gdzie my się potknęliśmy z Lille, to Lyon też się potyka. I jeszcze tą przewagę budujemy. Teraz może Stade Reims. W Reims gra ktoś znany. Miranda z Barcelony. Irving Cardona. Van Bergen. To nie jest ten, co miał w zeszłej FIFA taką kartę fajną w fucie? Chyba on. No dobrze, no nieważne. Skład bez zmian u nas. I wygrywamy dwa do jednego. Messi oraz Nkunku dla Reims Jersey. Jeszcze Reims nawet prowadziło. Także ciekawa sytuacja. Zobaczmy też, na kogo my trafiliśmy w tej Lidze Mistrzów. Trafiliśmy na Manchester City, czyli Arsenal trafił na Tottenham. Arsenal, Boże, A C Milan trafił na Tottenham. Okej. Czyli jest szansa na finał z A C Milanem. No, jeżeli byśmy byli w finale z A C Milanem, to jest chyba idealne podsumowanie tej kariery. Powalczymy do końca o mistrzostwo, oczywiście. No, czy Nantes jest w stanie z nami wygrać? Na pewno tak. Wszystko się może zdarzyć, ale jesteśmy jedną z lepszych drużyn. Jesteśmy w kwitnącej formie, oczywiście, że tak. Tak jak kwitnie nam wiosna za oknami. Tak my kwitniemy z formą. I jedziemy na wyjazd do Nantes. Nantes, które jest podmęczone bardzo mocno. Chirvella, Bayo, Versaheren jest bardzo zmęczony. Mensah. Ciekawe dlaczego. Wykorzystajmy to, ale jednak nie do końca. Remisujemy jeden do jednego. Mbappé dla Nantes Pukki. Temu Pukki nas tutaj upokorzył w osiemdziesiątej piątej minucie i zabrał nam dwa punkty. No, słaby prognostyk przed meczem z Manchesterem City. Na wyjeździe jeszcze to spotkanie, okej. Na wyjeździe jeszcze to spotkanie. No my tutaj przechodzimy na konferencję prasową. Staniemy na wysokości zadania. No musimy, no nie ma innej opcji, no. Koncentracja na dobrym występie. No jesteśmy już w tej fazie, że nie ma szans na jakieś minimalne błędy, tak? No Manchester City, no chyba nic więcej nie trzeba dodawać. Pod wodzą Pepa Guardioli niesamowity zespół, z niesamowitymi możliwościami i z niesamowitą głębią składu, tak? Zobaczymy też, jak to tutaj wygląda u nas w karierze. No my nie zmieniamy składu, jest troszkę podmęczony. W składzie Manchester City na bramce Ederson, Kornienko, P L K D na lewej obronie, ok. Tomori, Diaz i Vasquez. W środku pola Silva, Rodri i De Bruyne. A w ataku Sterling, Foden i Martinez. Okej, zobaczymy. Symulujemy oczywiście ten mecz wizualnie, no musimy ten mecz oglądnąć, bo jest on dla nas zbyt ważny, jeżeli chodzi o cały sezon. Ja już abstrahuję, że najważniejszym meczem będzie finał, ale no musimy do tego finału dobrać. Manchester City oczywiście na błękitno, my na biało. No i zobaczymy, jak zespół Pepa Guardioli będzie przeciwko nam grał, albo może jak my będziemy grali przeciwko zespołowi Pepa Guardioli. Czy narzucimy na styl gry? Oby tak. Oby ten mecz się układał dla nas dobrze, nawet bardzo dobrze, no ale też miejmy na uwadze to, że chłopacy gdzieś są tam zmęczeni. Już pierwszy strzał. Tym razem Manchester City otwiera nam listę strzałów w tym meczu. Foden z lekką kontuzją, Brozović z żółtą kartką w dziewiątej minucie. Pytanie, co z tego wyniknie. Wynika to, że Donnarumma świetnie broni. I po raz kolejny Donnarumma, no. trzy do zera w strzałach. No i tutaj my się gubimy z wyprowadzaniem piłki. Niestety niedokładność na razie jest po naszej stronie. Ale teraz idziemy prawą stroną. Hakimi. Co zrobi? Achraf Hakimi. Dobrze z Messi, Mbappé, Nkunku z Neymarem. Cały czas jeszcze Cucurella się podłącza wraz z Brozowiczem. Jesteśmy w polu karnym, ale niestety strzał Cucurelli broni Ederson. Szczęście wybicie Edersona przechwytuje Hakimi i cały czas jesteśmy w posiadaniu piłki. Mbappé coś kombinuje, ale mu nie wychodzi. I świetnie broni Ederson, ale jest jeden do zera po małym ping-pongu. Leo Messi wrzucił tą piłkę do bramki po prostu. No już musieliśmy to wykorzystać. No Ederson nie był w bramce, nie był w świetle bramki. I Messi po prostu do pustaka wbija. Ale musimy zachować czujność, no bo Manchester City może nas w każdym momencie ukąsić. Zbyt dobry zespół. Na szczęście sobie na razie dobrze z tym radzimy. Wyprowadzamy kolejną akcję. Tak jest. Mbappé do Messiego mu grać, ale gra do Nkunku, jest dwa do zera. No na razie wychodzimy obronną ręką z tego początku, no bo początek był na pewno na korzyść Manchesteru City, ale gdzieś tak od dwudziestej piątej minuty my tutaj narzuciliśmy swoje tempo gry. Chociaż z kolei Manchester City znowu w natarciu, rzut rożny dla The Citizens. W czterdziestej trzeciej minucie, no nie straćmy bramki do szatni tylko. To jest dosyć ważne.
Czy nam to się uda? Udaje nam się to na razie. Donnarumma świetnie broni Włoch. Poprzeczka nas ratuje. No, było groźnie pod koniec pierwszej połowy, ale na szczęście nam się udaje zachować prowadzenie. Nkunku i Messi są zmęczeni. No dobrze, no zmienimy Messiego, niech wejdzie sobie Ocampos, a za Nkunku wejdzie Van de Beek, nie Van de Beek, tylko Wijnaldum, sorry Julian, ale niech Gini Wijnaldum wejdzie. Wznawiamy, wznawiamy drugą połowę z dwoma zmianami. Jakoś mam większe zaufanie do Wijnalduma, jeżeli chodzi o to, na tej dziesiątce, a my świetnie otwieramy drugą połowę. Kylian Mbappé i trzy do zera. Także świetnie, świetnie wchodzimy w tą drugą połowę i Manchester City, no mimo wszystko gdzieś na łopatkach broni Donnarumma. Cały czas Manchester City stara nam się gdzieś odgryzać, ale Donnarumma świetnie broni. Teraz słaby, stały fragment gry w wykonaniu Manchesteru City. Nie udało się im tego rzutu rożnego dobrze rozegrać. A my przechwytujemy piłkę, świetnie zachowuje się numerem dwa Hakimi. Teraz było bardzo blisko strzelenia kolejnej bramki i teraz fajnym strzałem tutaj gdzieś Ocampos chciał się popisać. No, powiem tak, prowadzenie myślę, że zasłużone na razie, ale czy aż tak wysokie, no nie wiem, Manchester City miał bardzo dużo akcji, tak? To widać po, po strzałach osiem do siedmiu i jest trzy do jednego, no niestety wykrakałem De Bruyne. De Bruyne, no niestety tutaj nas, yy, może nie, że upokarza, ale wbija nam tą bramkę niestety, szkoda. Ale my wbijamy kolejną, nie, niestety dobrze broni Ederson, dobrze przeczytał zamiary. No nie wiem, co teraz zrobił Ederson, wybił nam w Giorgino Wijnalduma, czy jak tam Gini ma na imię, to rozwinięcie i jest cztery do jednego. Także bardzo dobrze, że odpowiadamy Manchesterowi na tą jedyną bramkę jak na razie dla The Citizens. Cały czas Manchester City przy piłce przed naszym polem karnym, siedemdziesiąta siódma minuta, ale na szczęście Marquinhos jak ta ściana blokuje strzał. Hakimi rusza prawą stroną. Hakimi dobrze do Ocamposa, ale niestety strzał Mbappé gdzieś z piątego metra broni Ederson, ale Ederson jakoś dziwnie te piłki wznawia, bo kolejny raz odbieramy tą piłkę gdzieś na skraju pola karnego, ale się, niestety też obrońcy się dobrze zachowują po tym odbiorze naszym. Też nam odbierają, bloku-, blokują nam to gdzieś. Dobrze, rozgrywamy niestety broni Ederson. osiemdziesiąta ósma minuta, rzut rożny dla nas. Neymar dobrze bity w pole karne, ale niestety radzi sobie z tym obrona Manchesteru.
I znowu Ederson, kolejny strzał broni Brazylijczyk. No i cztery do jednego kończy się mecz na Etihad Stadium. jedenaście strzałów P S G, dziesięć Manchesteru City, dziewięć okazji naszych, cztery Manchesteru. No, bardzo żywy mecz. Mogło to się różnie potoczyć, nie ma co tutaj ukrywać, ale najważniejsze jest to, że mamy trzybramkową zaliczkę przed rewanżem u nas. Teraz mecz z Saint-Étienne. Co po Saint-Étienne Manchester City? Tak jest, także myślę, że tutaj jeszcze przynajmniej dwa mecze zagramy i zakończymy epizod półfinału w tym odcinku. Nie skupiajmy się na rywalach. Saint-Étienne nie nawiązał z nami równej walki w poprzednim meczu, ok. Pewnie nie nawiąże tym razem, chociaż wyjdziemy troszkę yy, takim rezerwowym składem. No, jeżeli tutaj Nkunku i Messi mają problemy kondycyjne, no to musimy na to coś poradzić. Jeszcze Neymar pauzuje, także jeszcze Neymar pauzuje, albo dobra, po prostu. Też nie, dobra, możemy zamienić. Sarabia wskakuje za Neymara, myślę, że możemy tutaj zmienić Camposa. Tak, ale my nie możemy tego zrobić. Może może zrobić ktoś spoza. No dobra, no to jeszcze raz, po, tak jak my to robimy, Ginter, to Lenormand, tutaj Kehrer, Stupinian, do środka pola wchodzi Wijnaldum, Leandro Paredes oraz Julian Draxler. Za Mbappé, no niestety nie mamy rezerwowego bramkarza, e, napastnika, a na bramkę wchodzi Keylor Navas za Donnarummę. Szybka symulacja, tylko na ten mecz zastępujemy Neymara. I z Saint-Étienne wygrywamy dwa do zera, Hakimi oraz Nkunku. Aha, Nkunku jednak grał, jednak chyba grał pierwszy skład, no nie wiem, no nieważne, niestety nie zapisały się te zmiany, nie mam pojęcia, jak to działa. Donnarumma, no trzydzieści dwa mecze, dwanaście czystych kont w lidze francuskiej, no, no taki chyba normalny wynik, nic specjalnego, tak szczerze. A przed nami mecz rewanżowy z Manchesterem City. No inaczej, Donnarumma nie musi mi zachowywać czystych kont, jeżeli wygrywamy spotkania i ratuje nas w ważnych momentach. A my otrzymujemy nagrodę menadżera miesiąca za kwiecień. Także fajne, fajna nagroda, ale największą nagrodą będzie awans do finału teraz. Oczywiście Ligi Mistrzów. Wysokie morale są. Takie muszą być. No jednak wygrywamy z Manchesterem City na wyjeździe cztery do jednego. Też o naszej sile jakoś tam świadczy. No i oczywiście ten mecz sobie przesymulujemy szybko. Zobaczymy, czy jesteśmy w stanie to gdzieś tam dowieść. Szybka symulacja.
Jak to się zakończy? Kończy się naszą wygraną dwa do zera, sześć do jednego w dwumeczu. Bramki strzelał Ocampos oraz Mbappé i jesteśmy w finale Ligi Mistrzów. Tylko teraz kluczowe pytanie, z kim? A C Milanem. No i proszę Państwa, A C Milan z P S G w finale Ligi Mistrzów. I co ja mogę więcej dodać? No, tu już chyba naprawdę nie trzeba nic więcej dodawać. Przed nami mecz z Rennes, Bordeaux, finał Pucharu Francji z A S Monaco, mecz ze Strasburgiem, finał Ligi Mistrzów z A C Milanem. No naprawdę będzie się dużo działo w następnym odcinku, także zapraszam go na was, was już na ten odcinek, który będzie jutro. Cóż, to była kariera P S G. Ja, Alexinio, do usłyszenia. Cześć!